Cześć, witajcie, z tej strony Minelol66, a teraz zaprezentuję wam dwa serwery, Iguana i Realcraft. IP podam w opisie. Dobra, zaczynajmy. Pierwsze co, tutaj są skrzynie dla początkowych, są różne itemki, potki. Tutaj są craftingi, skrzynka do przechowywania, nikt nie może wam nic ukraść, a tutaj jest enchant. Tutaj są zasady, jakieś regulaminy różne, tutaj są materiały do założenia gildii, informacje o gildzie. A teraz tam w tym budynku jest pokazane książki, jak się wykonuje misje. Tutaj są teleportery, tam jest katakumby, świątynia. A cała mapa jest zapełniona zadaniami, takie jakby Escape. Dobrze, teraz co by wam pokazać? W następnym odcinku pokażę wam razy dwa. Tutaj są różne zadania. Jeszcze połowa odcinka nie minęła, a cały prawy serwer wam zaprezentowałem. O, właśnie tam jest taki port. Na statku są dziwne rzeczy, a na zatoniętym jeszcze dziwniejsze. Skarb jest jakiś, jeszcze nie mogę go znaleźć. A tutaj taki domek, takiego drwala. Ale ja już tu byłem. Tu nic nie ma ciekawego. Chyba że tam jeszcze nie, tu jeszcze chyba nie patrzyłem. Albo patrzyłem. Tak, tutaj patrzyłem. Może oni ściągnęli takiego escape'a po prostu, chociaż nic tu nie można niszczyć, więc szkoda. To było zadanie znaleźć handlarza, a on był w jakiejś kryjówce, którą znalazłem, ale była pusta skrzynia, więc to była jakaś podrobiona. O, tutaj jest takie coś. Tutaj jest dom tego właśnie złodzieja. Handlarza tego. Miałem gdzieś jego notatnik, ale zgubiłem. Tutaj gdzieś była ta kryjówka, pamiętam. O no, creeper. Oh no. Chodź tu, trollu. Ha, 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 ha. Dobra. Wystarczy już ten serwer. No, mniej więcej wam go zaprezentowałem. Może w innym odcinku pokażę tego przeróbkę. I wracamy po krótkiej przerwie. Witajcie po krótkiej przerwie. Teraz zaprezentuję wam, jak wspomniałem, serwer Realcraft. Chwilę, coś mi się tu psuje z kamerą. Okej. Możemy zaczynać.
Coś mi zbugowało. Aha, muszę się zalogować. Jak widzicie, login mam strasznie prosty. Przepraszam, moja siostra do mnie ciągle coś gada i przeszkadza. Jak słyszycie zakłócenia, to bardzo przepraszam, ale jeżeli nie, to pewnie dlatego, że wziąłem tłumienie zakłóceń. I to jest działka mojego kolegi, który mi tak mieszka ze mną. Dobra, tepnę się na swoją działkę. Kośnik działka home. O, źle napisane. Okej, jest. Tutaj wysypałem taką górę piachu niepotrzebnego. Takie wejście ma mało coś. Kiedyś miałem willę z moim kolegą, tylko gościu z prywata drzwi, musiałem odświeżyć działkę. Takie łóżeczko tylko mam. A przechowuję rzeczy na spawnie. Jak widzicie, dość dobre mamy kół. Może kiedyś sobie zrobię zbroję. Dobra, nieważne. Przejdźmy dalej. Jest tu różne są warpy. PvP, las, tartak, chociaż las i tartak to to samo. Jeszcze jest na survival warp. I mniej więcej to wszystko. I warp działki właśnie tutaj jest. Dobra, tepniemy się na spawna. Spawn jest mniej więcej taki. To jest skrzynka. Akurat mam pustą. Tam rzadko wchodzę na górze, bo tam jest pustka. Tutaj są informacje o działkach. Jeżeli chcecie mieć działkę, piszecie działka, a to... A, i wcale nie trzeba zarobić tysiaka. Mój kolega bez tego tysiaka zrobił, ja się męczyłem, żeby zrobić działkę z tysiakiem, ale patrzyłem, że mam wciąż tysiaka i mam działkę. A, więc raczej bez tego tysiaka można wpisać sobie działkę auto i się ma działkę. A, kiedy dorobię kobel do sprzedaży? Dobra, nieważne. Tutaj są skiny adminów, moderatorów, różnych takich tepetków. Tutaj jest kościół, spowiednik, tutaj też takie coś. Dobra. Teraz pójdziemy... Nie wiem, co wam pokazać. O, tutaj jest taki wielki parkour na samą górę. Chyba. Bo jeszcze nie wchodziłem tutaj. Bo kiedyś był inny. Nie? Tutaj jest taka wieża. Tam jest jakiś helikopter, którego wycieka chyba paliwo lub taka fontanna specjalna. Tam będą parkury. I tutaj napiszę parkour.
No, zaraz się powinien tam pojawić. Kośnik, warp, parkour. Inaczej. Dobra, zacznę grać jak z kwipunki. Kośnik, W, A, R, P, P, warp, parky, o, ur. Nie ma już parkurów? No bo tak chyba jest nieczynny, a to co? Święte miejsce świętego Świechota. Bychubios. Dziwne miejsce. Ciekawe, z czego to jest zrobione. Bo ja jeszcze nie grałem na tej wersji, chyba z jakiegoś śniegu? Co to jest? Jakiś znowu dziwny blok. Co by tu jeszcze pokazać? No to wygląda na koniec mniej więcej. Subskrybujcie, łapki w górę. No i w ogóle. Zaśpiewam wam pożegnalną piosenkę. Kto pije wódkę, jest alkoholikiem. Ale piękna łażeczka. Piękne, to jest piękne. Do widzenia.